I proszę o zabranie głosu przedstawiciela studentów, panią Adę Warowny.
Magnificencjo, księże rektorzy, eminencje i magnificencje, nauczyciele akademiccy, drogie koleżanki i koledzy. Jak co roku spotykamy się w auli naszej uczelni, by rozpocząć kolejny rok akademicki. Przychodzimy tu wszyscy ze swoimi oczekiwaniami i nadziejami. Dwa poprzednie lata były dla nas szczególnie ciężkie, bo zamiast uczyć się tutaj, każdy z nas musiał wrócić do swojego domu. Wszyscy, którzy tego doświadczyli, na pewno zdają sobie sprawę z trudności, jakie nas spotkały. Nauczanie zdalne było wyzwaniem dla każdego, na pewno również dla wykładowców. Godziny spędzone przed laptopem, zmęczenie i samotność. Jednak powrót do domu nie tylko zmienił sposób, w jaki się uczyliśmy. Zabrał nam to, co według mnie jest tutaj, na naszej uczelni najcenniejsze, czyli naszą małą społeczność. Bo każdy, kto miał okazję spędzić w niej trochę czasu, wie, o czym mówię. Jesteśmy jedyną uczelnią, która zrzesza i uczy studentów różnych wyznań, narodowości i kultur. A te właśnie czynniki kształtują naszą społeczność, która mimo swoich różnic i mimo odmiennych przekonań i poglądów ma jeden cel. A tolerancja i akceptacja nie jest tu jedynie pustym słowem, ale gwarancją, jaką otrzymuje każdy student, przekraczając próg naszej uczelni. Bo tu każdy z nas może być sobą. Nikt nie musi się ukrywać, nikt nie musi się wstydzić swojej wiary czy wątpliwości. Teraz chciałabym się zwrócić przede wszystkim do studentów pierwszego roku. Wykorzystajcie czas na uczelni tak bardzo, jak się da, bo minie szybciej, niż wam się wydaje. Ja doskonale pamiętam dzień, gdy stałam na waszym miejscu i razem z koleżankami i kolegami to ja ślubowałam strzec honoru uczelni. Nie bójcie się popełniać błędów. Nie bójcie się prosić nas o pomoc, bo każdy z nas gdzieś kiedyś zaczynał, a nasza uczelnia jest do tego szczególnie dobrym miejscem. To, co teraz dla was nowe i być może przerażające, wkrótce będzie chlebem powszednim. Skorzystajmy z czasu, który razem otrzymaliśmy, a ja mam nadzieję, że nawet jeżeli nie odnajdziecie tutaj swojego życiowego powołania, to chwile spędzone w tym miejscu zawsze będziecie wspominać z uśmiechem.
Na koniec chciałabym zostawić Was z cytatem wszystkim nam znanej Marii Curie Skłodowskiej. Nie można bowiem mieć nadziei na skierowanie świata ku lepszym drogom, o ile się jednostek nie skieruje ku lepszemu. W tym celu każdy z nas powinien pracować nad udoskonaleniem się własnym, jednocześnie zdając sobie sprawę ze swej osobistej odpowiedzialności za całokształt tego, co się dzieje w świecie i z tego, że obowiązkiem bezpośrednim każdego z nas jest dopomagać tym, którym możemy stać się najbardziej użyteczni. Dziękuję.